Witajcie, kochani. Dzisiaj witam się z Wami z takiego miejsca no, niecodziennego, szczególnie w tym czasie, w którym przyszło nam żyć. Jest to nieoczywiste, że jesteśmy w lesie. Przy czym bardzo Was zachęcam w całym haśle zostań w domu oczywiście jesteśmy, ale jeżeli macie możliwość gdzieś wyjścia <clears throat> do lasu, bo gdzieś niedaleko jest jakiś park albo las i możecie podjechać samochodzikiem, żeby się nie narażać. I w takie miejsce, gdzie wiecie, że tam powiedzmy po prostu nie ma ludzi i tam jeden człowiek na kilometr, to po prostu wyjdźcie trochę, przewietrzcie głowę i zobaczcie, jak pięknie jest w lesie. Ja tutaj sobie jestem pod taką brzozą, o zobaczcie. Tutaj jest, o, pięknie, tak. Przyjechałam tutaj sobie, żeby się zainspirować do wizualizacji, wiecie? Bo piszę teraz książkę o DDA. Właściwie już dużo napisałam i niedługo będę ją zakańczać, ale jestem przy pracy z lękiem. I rzeczywiście bardzo lubię, pracując nad lękiem, używać jako narzędzie wizualizacji. Wizualizacji, która jest w stanie przenieść człowieka w inny w ogóle wymiar, tam gdzie chcemy. Nasza wyobraźnia nie ma granic. A taka wizualizacja, która rozpoczyna się od słów wyobraź sobie, że idziesz leśną drogą, no to jest bardzo często używana. I ja chciałam sobie popatrzeć na to, jak rzeczywiście wygląda leśna droga. Tutaj wstałam teraz, żeby Wam pokazać w tym miejscu, gdzie jestem. Zobaczcie, ta droga leśna wygląda na przykład tak. Nie? No. Jest wysypana takim żółtym piaskiem, czy białym piaskiem drobnym, ale od czasu do czasu jest jakaś kępka trawy. O, na przykład tu jest jakaś szyszka. O, jakaś szyszka. Obok leżą szyszki, leżą jakieś kawałki spróchniałego drewna. To są wszystko elementy, które są bardzo ważne dla wizualizacji, no bo trzeba spowodować, żeby jakby myśli człowieka, który no, pracuje nad sobą, który ma wejść w tą wizualizację, żeby one po prostu pobiegły w tą stronę, żeby one były w stanie sobie to wyobrazić. A po co to jest potrzebne? No po to, żeby się skupiły w jednym miejscu, żeby przestały latać jak zwariowane po tej głowie, żeby ten chaos i bałagan, który tak często mają DDA, no bo są nadkontrolujące, nadodpowiedzialne, takie właśnie przejęte swoją rolą na tym świecie, no po to, żeby ten świat je kochał. No to przecież motywacja i powód jest bardzo poważny, więc mają w głowie taką jedną wielką karuzelę, co powoduje, że szybko są zmęczone, szybko tracą siły i to szybko to odnosi się do dnia, ale też jakby do przebiegu życia. Bo co to jest, że 40-letnia kobieta nie może wstać z łóżka? Kiedy ma w doświadczeniu swojego życia to, że po prostu zawsze była jak czołg, niezłomna, jak z betonu albo ze stali, nie? No to teraz trzeba, żeby się wyciszyła. Żeby ten lęk, który kazał jej wszędzie być perfekt, mieć zawsze plan B, C i D, <laughs> żeby teraz to się po prostu w niej uspokoiło. Więc wizualizacje, zobaczcie, jaki fajny żółty piasek. <laughs> Nie? Wizualizacje są bardzo ważne, bardzo potrzebne. Zobaczcie, po zimie. No rzeczywiście suche te liście. Nawet słyszałam w telewizji, w prognozie pogody, że mógłby spaść deszcz, bo jest bardzo sucho. I rzeczywiście tutaj one, zobaczcie, jak szeleszczą. To są też elementy, które stosuję w wizualizacjach. Wyobraź sobie, że bierzesz garść liści suchych do ręki, zgnieć je i poczuj, posłuchaj, jak szeleszczą. Barwy, odgłosy, dźwięki, przedmioty, ludzie, kształty. To wszystko jest nam potrzebne, żebyśmy mogli zdyscyplinować nasz mózg do tego, żeby się właśnie skierował w jedną stronę i się wyciszył. Zobaczcie, a tam taka stoi, pokażę wam, bo to są w ogóle Kaszuby. To jest miejsce takie, gdzie 2,5 roku temu przeszła nawałnica i bardzo dużo lasów zostało skoszonych najnormalniej w świecie. Zobaczcie, to może być uznane jako leśna droga.
Idziesz leśną drogą, zobacz, jak ona wygląda. Tamta była żółta, a ta jest porośnięta mchem różnokolorowym. No, cudowny obraz do tego, żeby utworzyć wizualizację. Każdy sobie sam może taką wizualizację zrobić. Tylko najpierw iść, świadomie popatrzeć. Zobaczcie, jakie kikuty stoją. Nie wiem, czy to widać, tak staram się pokazać. No. Każdy może sobie po prostu pójść, świadomie podotykać, świadomie na przykład przytulić się do brzozy. O, tak jak ja tutaj to robię. O, gdzieś jakoś tak się tutaj przytulę. Nie wiem, tutaj są gałęzie, ale może z tej strony mi się uda. O, tak. I tak, i poczuj siłę tego drzewa. Spróbuj dotknąć tej brzozy. Zobacz, jaka jest twarda, jaka jest silna. Możesz od niej zaczerpnąć siły. I tak dalej, i tak dalej. Więc o, tutaj pokażę Wam, jest kolejny. O, widzicie? Taki stoi. No, tutaj leżą sobie takie też brzozy. Tutaj widzę, że są już, widzicie, takie pączki. I tak sobie myślę, że chyba sobie urwę tej brzuski do wazonu. <laughs> Będzie za parę dni, będą zielone listki. Zawsze staram się, kiedy przynoszę sobie z lasu jakieś liście, jakieś gałęzie do wazonu, to zawsze staram się jednak zrywać te gałęzie z drzew takich już powalonych. O, tutaj akurat u mnie jest tego dużo, także na pewno sobie wybiorę takie gałęzie, jakie będę chciała. Bo to, co żyje, to niech żyje. Nie niszczmy przyrody. Słuchajcie, no to ja zbieram sobie inspirację. Jeszcze sobie tutaj trochę pochodzę. Za chwilę już usiądę i będę pisała, bo już mi tam w środku <laughs> wszystko po prostu pracuje jak wulkan. Już chcę usiąść i to napisać. Zachęcam Was już dzisiaj do zainteresowania się książką o DDA mojego autorstwa. Ja nie wiem jeszcze, jaki ona będzie miała tytuł. Oczywiście mam 100 tysięcy pomysłów na tytuł, ale żaden nie jest tak wyraźny, żebym mogła zdecydować, że to właśnie będzie ten tytuł. No ale jeszcze jest trochę czasu. Zobaczcie, jakie tutaj fajne, spróchniałe drewno. Zobaczcie.
Jak próchno, które się przesypuje między palcami. No, też jakaś metafora. Dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę fajnego czasu. Nie dajcie się zwariować. Bądźcie sobą. Szukajcie inspiracji do własnego życia. Można go znaleźć dokładnie we wszystkim. Pozdrawiam. Pa!